Witam! dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Nie było zimy, ale jezioro zamarzło. Jedziemy na łyżwach ilości trzy. Ja trzeci. Byliśmy tam, na samym końcu, gdzie jest zachód słońca. Jechaliśmy tamtym brzegiem trzy kilometry i teraz wracamy kolejnym brzegiem, brzegiem od strony Lubiatówka. I według naszych pomiarów cztery kilometry zrobione, więc jeszcze dwa zostały. A tam jacyś piesi. Kto to widział? Pieszo po jeziorze chodzić. Jak można tak wspaniale na łyżwach.